Witam serdecznie, ukłony Łojciec z tej strony. Witam w nowym roku. Szaleństwo świąteczno-sylwestrowe już za nami. W związku z tym faktem, wyleczywszy nieco swój organizm po wszystkich bąblach przyjętych świątecznych, sylwestrowych, noworocznych, wszedłem na pokład gry MADiSON, odcinek drugi. Pierwszy co prawda nie wpadł jakoś specjalnie, nie zagryzło, nie klikło, natomiast zobaczymy, czy to się będzie utrzymywała tendencja, czy to jest związane z faktem, że MADiSON miał już swoją premierę w formie standardowej i po prostu mało kogo to interesuje. Jakby moje zmagania. Czekajcie, to jest zegar. O kurwa, to spada tu regularnie. Regularnie spada ten gałgan. Dobra, czekajcie, tutaj muszę zabrać gwóźdź. Gwóźdź mi się przyda, bo muszę przywiesić tam obraz na ścianie. Dzięki temu będę mógł... O kurde, jakaś baba przeszła. <laughs> Przeszła baba, przeszła baba. Trochę to jest, powiem wam szczerze, mega gówniana sytuacja. Nie wiem, jak moje zmysły będą tu reagowały dzisiaj. Mam nadzieję, że będą nieco otępiałe. Tu teoretycznie powinny być jakieś drzwi. Czekajcie, ja sobie wyciągnę jeszcze. Dobra, na tym zdjęciu chyba nic nie będzie. Dobra, wbijamy ten. Wbijamy gwoździa, aby przywiesić. Gdzie jest ten gwóźdź? Mogę to jakoś przewinąć? Tu mam klucz. Zdjęcia. Jest i gwóźdź. Fajnie się to kręci. Gwóźdź. Tylko ja tego gwoździa tu wbić. Czekajcie, i młotek jeszcze potrzebuję. Kurde, gdzie to było? Przed chwilą miałem. Czekajcie, może najpierw zrobimy sobie młotek. Tylko że ja nie mogę... No dobra, obraz. Ale żeby obraz przywiesić, to muszę gwoździa wbić. Sytuacja podbramkowa. Czekajcie, mogę w tą stronę równie dobrze. No dobra, no i co? Jest wbity, okej. Czyli to sam się wbił. W zasadzie młotka nie potrzebowałem. Dobra, mamy teraz obraz. Zadyndał. To jest obraz naszego dziadka. O kurwa mać! To się nie da do tego przyzwyczaić. Żeby człowiek nie wiem co zrobił. Nie ma opcji.
Pękło. No i pojawiły się drzwi. Pojawiły się drzwi. I dzięki temu możemy teraz troszkę poprzemieszczać się po tej chałupie. Nie będzie łatwo. Dobra. Ja już się nagadałem tyle na ten temat, że jest ciężko i w ogóle, że już kurwa nie chcę mi się więcej gadać. Z tymi drzwiami mam problem. Są zamknięte. Dlaczego? Czekajcie, ja nie wiem, czy ja nie muszę zrobić zdjęcia. Tu w większości rzeczy, jakie się pojawiają, muszę zrobić zdjęcia. Ewentualnie jakieś dwa zdjęcia. Tu się świeczki zapaliły jeszcze w międzyczasie. Czy ta sytuacja się zmniejszy? No kurde, nie wiem czemu. Są zamknięte. A, poczekajcie, ja już wiem, czemu są zamknięte. Ja u siebie w asortymencie posiadam klucz. Trzeba tu łączyć te wszystkie fakty. No gdzie jest? Myślałem, że to będzie jakoś płynniej szło. Jest i klucz. Dobra. No wkładaj ten klucz. Dobra. Teraz się otworzyło? Dobra, wchodzimy. Wow, weszliśmy do pomieszczenia, do pokoju.
What the hell has Dad been doing here?
No właśnie, nie wiadomo.
Dad said he was repairing Grandpa's house, but instead he's been investigating this woman? What is going on?
What is going on? MADiSON Hale, 43-letnia seryjna morderczyni. Seryjna morderczyni MADiSON Hale została zastrzelona przez policjanta Russella, który właśnie zeznał, że znalazł ją rozczłonkowującą swoje ofiary w studni na terenie swojej posesji. MADiSON cierpiała przez kilka godzin przed śmiercią. Mimo że została postrzelona w brzuch, morderczyni udało się przeżyć kilka godzin. W tej zbrodni mogły zginąć co najmniej 4 osoby. Policja znalazła w jej piwnicy okaleczone części ciała, które według opisów wyglądały jak ze sceny filmowej. Potwierdzono, że ofiarami były 4 osoby. Znaleziono dowody świadczące o chorobie psychicznej. Kobieta najwyraźniej próbowała odprawić złowieszczy rytuał, który mógł być związany z mordowaniem i masakrowaniem ludzi. No super, zajebiście. Czekajcie, bo ja tu chyba wszystko przeczytałem.
Wierzcie lub nie, ale znaleziono 43-letnią kobietę, która robiła zdjęcia jednemu ze swoich. Tutaj jest urwane. Seryjna morderczyni została śmiertelnie postrzelona w brzuch. Po rozczłonkowaniu kobieta robiła zdjęcia z martwych ciał. Okej. Jeszcze tu mamy kilka jakichś informacji. Policjant Russell zeznaje, jak informuje Wydział Policji, policjant, który zakończył życie Madison, zeznaje, że przed śmiercią seryjna morderczyni błagała o swój aparat fotograficzny, o ten, który my posiadamy w asortymencie swoim tu na ramieniu. Podejrzewa się, że 43-letnia kobieta robiła zdjęcia swoim ofiarom po ich okaleczeniu. Katedra Świętego Jowisza, Kościół Horrorów. Po długiej historii incydentów w katedrze Świętego Jowisza znów zrobiło się głośno, gdy potwierdzono, że odbędzie się tam publiczne czuwanie poświęcone duszy 43-letniej seryjnej morderczyni Madison Hale, która w zeszłym miesiącu zamordowała 4 osoby. Czuwanie będzie publiczne i bezpłatne, a księża potwierdzili, że będą starali się oświetlić duszę Madison boskim światłem, by pozwolić dotrzeć do bram nieba. Okej. Tu mamy jakieś tajemnicze rysunki, przekreślone jakieś daty. Tu mamy jakieś notatki, które podejrzewam z czasem... Aha, kluczyk kolejny. No dobra, przyda się. Możemy włączyć telewizor. Tak sobie badam tutaj wszystko. Kurde, tam też sobie mamy jakieś drzwi. Generalnie głównie po to, żeby niczego nie pominąć. Jakieś szuflady. To by było chyba teraz na tyle. Wszystko, co miałem tu do podniesienia, podniosłem. Zobaczymy, czy... O, dobra. Gdzie ja się ładuję teraz? To jest jakieś pomieszczenie z sejfem. Tu nic nie ma, bo to troszkę niepokojąco to wyglądało. Przynajmniej teraz nic nie ma, co to wcale nie jest powiedziane, że nie będzie. Czekajcie, możemy wziąć kasetę. Chowamy. Czy to możemy otworzyć? Próbuję to złapać. Dobra.
Priest Thomas?
Mam nadzieję, że to ci się przyda. Bądź ostrożny, pamiętaj o tym, o czym rozmawialiśmy. Odezwę się do ciebie tak szybko, jak to możliwe. Ksiądz Tomas. Wiem, że kasety są stare, ale nadal zmagam się z komputerami. No dobra. Tego się nie da chyba schować. Nie da się. To mnie zastanawia. To jest miejsce na klucz? Czekajcie, bo tu jest jeszcze jakaś...
Nie, tu nie mogę nic wziąć z tego. Zamknijmy zatem. Nie, nic nie ma. Czy ja mogę to jakoś złapać? Czy tu trzeba jakiś klucz włożyć? Czekajcie, spojrzę sobie. Mam ten klucz jeden. Czy on tu będzie pasował? Pasuje. Okej, nie musiałem kręcić, samo się otworzyło. Weź. Jak to się robi? Aha, dobra, weź. Notatnik Luka. Weźmy go.
My notebook? So Dad's the one who took it away from me.
To jest chwilowo zablokowane, nie mogę się ruszyć. Czekajcie, no chciałbym go wziąć.
I should keep this.
Powinienem to zachować, no okej. No dobra, wychodzimy.
It's empty.
Nie za bardzo rozumiem, o co chodzi teraz w tej sytuacji. Dobra. Mamy notatnik. Muszę go później sprawdzić i poczytać. Tam są jakieś... O kurde! No dobra, idziemy, skoro otworzyli drzwi. Kurwa, jakiś pokój, dobra.
Grandpa's house.
Dom dziadka.
I haven't been here since he died.
Dobra, trzeba się tutaj dokładnie rozejrzeć. Science and Space. Kurwa, co taki dźwięk daje? Tam coś daje dźwięk. Niepokoją mnie te drzwi otwarte. Trochę mi się to nie podoba. Czekajcie, tu są te kasety chyba. Mogę tu coś wziąć? Nie. Tabletki. Tabletki też były dość... Dużo tabletek się zażywało w grze Visage. Ja wspominałem w pierwszym odcinku z MADiSON, że... Czekajcie, bo tu jest telefon. Dobra, lecimy najpierw tu.
Kurwa.
Fuck. <laughs> The storm must have taken out the power.
No bez jaj.
I think Grandpa had a generator in the basement.
Co miał w piwnicy? Generator? A gdzie jest wejście do piwnicy? Kurwa, nie mówcie mi, że tam. No dobra. Tu żałuję, że... Czekajcie, dobra, bo ja miałem tutaj sprawdzić te kasety. Nie grałem w tą grę i tak troszkę idę po macoszemu. Czy się da w ogóle? Teraz odpalić? A, nie ma prądu, także jakby temat zamknięty. Kurwa, dobra, idziemy. Ja pierdzielę. Zamknięte. Jezus, aż mi ulżyło. Aż mi ulżyło, że zamknięte. Kurwa, tak będę chodził, to jest masakra. To jest otwarte. O ja pierdzielę. To jest jakiś kibel. Dobra, walić ten kibel. Ja jebutam. Kurwa mać, ludzie, trzymaj tam mnie. Tu jest ten generator. Co ja mam tu zrobić z tym gównem? A, tu. Góra. Czekajcie, tu jakaś kolejność. Góra, dół. Aha, dobra. Taka pamięciówka. Góra, dół. Góra, dół, góra. Aj! Góra, dół, góra, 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 dół. Ja, man. Kurwa, ruszyło to gówno przedpotopowe. Prąd wrócił. Pierdolę, nie zaglądam tu. Ale już zajrzałem.
Kurwa, się przestraszyłem własnej ręki. A, pierdolę. Zapytacie, na co to komu, kurwa, takie przeżycia zajebiste. No właśnie, na co to komu? No dobra, walić tam to pomieszczenie. Tu się otworzyło, ja jebie. Tu jest ten kibel. Dobra, walimy do kibla.
Ugh, it smells awful. The pipes must be clogged.
Co to jest? Czemu ten kibel jest łańcuchy, załańcuchowany?
Chains? Maybe I can break them with something. Blue knees?
Blue is real. Nie możemy tego wziąć. Kurde, powiem wam szczerze, że teraz pojawiło się kilka miejsc, które powinienem odwiedzić. Kombinacja w prawo, z tego co tu jest napisane, chyba 4. 8 w lewo. 4 w prawo, to jest czwórka? No tak by wyglądało. Dobra. No ja pierdolę. Czy ja powinienem tu wchodzić? Kurwa, wali mnie to. Nie wchodzę tam. Zamknięte.
Grandma and Grandpa's room.
Dobra, wyszło gówniane zdjęcie. O, fuck. Dobra, mamy teraz możliwość odsłuchania tej kasety. Tylko mnie interesuje... Kuźwa, jestem w takiej zasyfianej kuchni, która robi ogromne wrażenie. Drzwi, bo nie wiedziałem, co to jest. Ale tylko wtedy, kiedy ja tu jestem i stoję i z mojej perspektywy. Nie wiem, jakby to wyglądało, gdybym miał pada i siedział przed monitorem. Podejrzewam, bym przeszedł jak przez każdą inną miejscówkę. Wydaje mi się, że oni strasznie wysocy musieli być. No bo ja nie klęczę. Czekajcie, tu coś będzie. Jakaś kurwa mysz nie wyleciała. Co to jest? Zdejmij z ramienia i... Dobra, póki co nie wiadomo. Przyda się. Taka, typowe takie przyda się. Dobra. Tu jest za... Kurde, ja się przestraszyłem, znowu coś się dzieje. A tu jakaś pogoda się pogorszyła nam. Tu mam jakieś drzwiczki od szafki. Czyli pan domu... Niespecjalnie tutaj dbał. Miał tutaj coś zrobić, natomiast niewiele zrobił.
Czekajcie, tu jeszcze otworzę. Z takiej swojej już wrodzonej ciekawości. Skoro już szperamy komuś po chałupie, to róbmy to konkretnie. Dobra, i wracamy teraz, bo w dalszym ciągu nie wiem, do czego ta kombinacja będzie służyła. Tu sprawdzałem. Zobaczmy tę kasetę. A, dobra, teraz mogę dopiero. Tu niektóre czynności są, że niby jest ok.
From the moment of first contact, it is already too late. When a demon attaches itself to
What?
O kurde.
a human, it becomes a parasite of sorts.
Demons?
It feeds from the host until it devours every last part of their soul. In most instances, the demon's relentless objective is to get back to the world of the living. If you want to break that link, well, I'm afraid it's no simple matter.
What is this man talking about?
I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way is to obey. Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord.
Ciekawa koncepcja, panie dziadku.
Usually they enter the earthly plane through certain objects that they use as conduits between worlds. Even if you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs, and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family, becoming aggressive, even violent.
So Dad thinks
This is the result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control over the mortal body.
that I'm possessed?
The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches. The latter of which can be so intense as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind.
Ja pierdzielam, ma wywód dość długi.
Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them malleable, compliant.
I can't believe Dad contacted this person.
This is how the demon fully exerts its insidious control. Oh, and before I forget, several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects, cockroaches in particular. My advice?
A, faktycznie, biegałem tu dookoła.
Steer clear of the insects.
O, zajebiście, dobra.
There's just no way. I can't be possessed. There must be a mistake. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it. Dad thinks it was me, but I... <laughs> Oh, God.
Co się dzieje?
My head.
No, łeb mi się trzęsie.
A door. A red door?
Jakie czerwone drzwi? Red door? What the fuck?
What's happening to me?
No właśnie, nie wiem. Powiem wam szczerze, że VR ma dodatkowo
Is this what that man was talking about?
tą atrakcję, że również się telepie.
It can't be happening to me.
No dobra, jestem tym opętanym przez demona najprawdopodobniej młodym człowiekiem. Otwórz notatnik.
Could it be the basement door?
Nie, no nie mówcie, że znowu do piwnicy będę musiał, kurwa, iść. Oh, fuck. Dobra, słuchajcie, jeszcze sprawdzę sobie ten telefon.
It has no signal.
Nie ma sygnału, no to walić go. Fuck shit. Kurwa, włączyłem światło. I w dalszym ciągu... O Jezus, ten... Puściłem i mi sam aparat uciekł za ramię. Tu jeszcze nie zwiedziłem tych pomieszczeń. Tu jest ta łazienka. Kurwa, idę, ale tak, o, tak idę, na tej zasadzie. Szkoda, że nie można tutaj jakieś karate odprawić. Żeby karate... Kurwa, taki pomnik się postawić w pokoju. Kurwa. Powiem wam szczerze, że z takiego małego pomieszczenia zrobiło się całkiem sporawe. Hi. Mogę to zabrać? Nie, nie mogę. Tu jakieś poroże. Kurde, cała masa leków.
Grandpa dedicated his whole life to clockmaking.
Mogę to wziąć? Czemu nie mogę tego wziąć? Biorę to. Niestety, nie będę mógł wziąć tego zegarka po dziadku. Przyszedłem, chociaż trochę się obawiałem. Tu mogę sobie podejrzeć, czy jakby siłą rzeczy... Albo nie podejrzeć, mogę rozpieprzyć to. Tak? Kurde, sprawdzamy. Wyciągam jeszcze młotek. Nie da rady. Nie da się młotkiem rozwalić. Dobra, spróbujemy wejść. Bo w zasadzie... Kurwa, zamknięte. W zasadzie gra mnie kieruje w stronę piwnicy i tam powinienem iść. Natomiast powiem wam szczerze, że odwlekam tą sytuację. Telefon, kurwa, zadzwonił. Ja jebie.
No co jest? Voice. Po co ja tu wszedłem? Dobra, walimy na piwnicę tak zwaną. Ale gdzie tu są te czerwone drzwi? Czekajcie, może tutaj czegoś nie wziąłem. Bo te drzwi, jak widzieliście wcześniej, czasami są, a czasami ich nie ma. Co to jest? Jakieś gówno. O Jezus, tędy mam przejść? Nie mówcie mi takich rzeczy. Ja pierdolę. O ja pierdzielę. O fuck. Zaraz się zgrzeję jak szmata. Jest, są czerwone drzwi, dobra. Doszedłem. O, ludzie, trzymaj tam mnie. Są te karaluchy wstrętne. Zamknięte? What the fuck shit? O kurwa! To się kurwa otworzyły. Zajebiozia, zajebiozia.
What? What is this place?
No właśnie, co to za miejsce, kuźwa, jakieś gówniane.
This is impossible. What's wrong with me? Those symbols.
O co tu chodzi?
I've seen them before.
Jakaś symbolika dziwna. Coś pominąłem?
It looks like a crime scene.
Crime scene, okej. Miejsce zbrodni. To zastanawiam się, co mam tutaj z tym zrobić. Coś tu się ustawia, tak? Tak, ewidentnie. Tam miałem jakieś 4 w prawo, 9 w lewo bodajże. Jakiś szyfr. Poczekajcie, na ilu to jest, w ilu to jest miejscach? W 3. Nie wiem, będę musiał to ustalić. Powiem wam szczerze, że... A, czekajcie. Kurde, jakieś to wszystko takie wielkie. <laughs> Mogę za ramię to wrzucić?
Wow! Podskoczyło. Tak ma być? Gdzie mam tego szpodla? W ekwipunku. <laughs> Szpodel przyboczny. Nic z tego nie będzie. Można go wbić w ziemię? Nie. Czekajcie, tu jeszcze coś jest? Dobra, nie ma nic. Dobra, słuchajcie, nie będę tutaj zamulał. Wydaje mi się, że rozwiązanie całej sytuacji, tam jest ta kombinacja, tu trzeba będzie coś chyba poprzekręcać. Najprawdopodobniej zresztą tu jest na tych kłódkach przedziwnych, można to ustawiać. Nie wiem, jakie tam tą symbolikę tu wcisnąć, żeby faktycznie móc ściągnąć tą pokrywę. Także zapraszam na trzeci odcinek. Otworzymy sobie to badziewie. Zobaczymy, co tam jest w środku. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Łod Ojca, trzymajta się, nara. Cześć!